Cześć, siemanko, tutaj Tanas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy 2 września. Mamy oczywiście dosyć fajną sumkę na naszym koncie, bo 78 tysięcy właśnie na naszym koncie się znajduje. Bo oczywiście sprzedaliśmy sobie bizona, ale nie tylko bizona sprzedaliśmy, bo sobie wymieniliśmy jedną rzecz, ale już pewnie po tytule odcinka będziecie się domyślić, co to jest. Wymieniłem sobie rozrzutnik, jak widzicie, oto na taki właśnie sprzęt. Tamten rozrzutnik sobie sprzedałem, kupiłem sobie cynkometa 8 ton, oczywiście można go przerabiać na wożenie kiszonki, tam więc naprawdę to jest coś pięknego, bo będziemy mogli sobie kiszoneczkę elegancko tutaj tym wozić, tylko przerabiamy burty i mamy tak naprawdę do przewożenia kiszonki, a kiszonkę w kolejnym odcinku pewnie będziemy sobie działać. Widzicie, dzisiaj musimy jeszcze troszeczkę uprzątnąć tutaj na pryzmie TMR-a, troszeczkę dorobić i będziemy tak naprawdę przygotowani do roboty właśnie z kiszonką. A co, na razie zasiadam sobie do Maseja, odpalamy go i będziemy ładować sobie ten oborniczek dzisiaj. Rozwieziemy sobie jeden, dwa rozrzutniczki, zobaczymy, ile będzie potrzeba. Później pojedziemy sobie opryskać na rzepak, bo na rzepaku dosyć chwasty nam się wdały, tak więc no trzeba to czym prędzej opryskać, żeby później problemów no, oczywiście z tym nie było. 8 ton wchodzi, tam więc troszeczkę to trzeba będzie posypać. Sorry, że to tak przyjekał ślinę, ale nie wiem, coś mi się z gardłem stało, masakra, jak przyjekam ślinę, to mnie boli aż, tak więc no daj Boże, żeby to jak najprędzej przeszło. Czekajcie, bo widzę, że tu mi się zakręciło. O, dobra, teraz jest bajunia. Więc sobie cofamy, podjeżdżamy, wysypujemy i bajunia. Miałem sobie ten odcinek dzisiaj odpuścić już, bo miałem z chłopakami radę nagrać, nie dałem rady. Teraz troszkę mi przeszło, ale i tak jeszcze nie jest to tak, jak powinno być, tak naprawdę. Ale nie ma jakiejś takiej dużej tragedii. Ważne, że można sobie tutaj pogadać chociaż, że tutaj bez żadnego problemu sobie można tu ogarnąć wszystko. Tak więc dzisiaj odcineczek będziecie mieli właśnie z Koledzy zza Miedzy, jutro The Forest, pojutrze możliwe, że kolejny odcinek z Koledzy zza Miedzy tu już będzie typowo z kiszonki. Będziemy sobie kosić kiszonkę u chłopaków i kiszonkę u mnie, tak więc na pewno będzie się tutaj coś fajnego działo. Zbyszek tam przyjedzie, no wykosi elegancko. Kurde, za dużo tej kukurydzy nie mamy, tak więc zawsze to w jednym odcinku powinno się nam udać zrobić. To szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, ile łyżek już mam wsypanych, bo tak sobie jeździmy, wsypujemy i tak jakoś to leci. Na pewno ten rozrzutnikiem będzie się nam lepiej tutaj ten oborniczek woziło, bo dosyć szerzej rzuca, większą pojemność ma. Tak więc też to będzie coś pięknego sobie to porozwozić. Więc ino go zasypujemy do fulla.
I lecimy na pole. Rozrzucimy sobie, bo tego obornika dosyć sporo mamy, tak więc no trzeba tutaj go ładnie porozrzucać. Porozrzucamy sobie go na polu po soi, bo soję mamy skoszoną na odcinku, czy na odcinku, na live sobie to ogarniałem. Mam około 9000 litrów soi ukoszone. Tam więc dosyć spora ilość to jest. Tak naprawdę tego ukoszone. Dobra, mamy 100%, więc sobie odjedziemy. Później możliwe, nie wiem, czy będziemy jeszcze ładować jeden, czy nie. Bo później będziemy sobie łopryskać. Trochę miałem sobie dzisiaj robić orkę, ale orkę sobie zrobimy po kukurydzy oczywiście. Dobra, rozrzutnik pełny, więc sobie palemy kubotę i lecimy na pole. Rozrzucimy sobie, zobaczymy, jak ten rozrzutniczek będzie się tutaj u nas oczywiście sprawował. Daj Boże, żeby jak najlepiej. Będzie bajunia. Dobra, wyjeżdżamy, pojedziemy sobie główną. Oczywiście dróżką. Dosyć fajne plony tutaj udało mi się zgromadzić, bo 21 tysięcy litrów samego rzepaku mam tam naprawdę to jest fajny pieniążek. Soi też fajny pieniądz sobie wpadnie, tam więc no odcinek zimowy tak naprawdę tylko będzie z wywozu jednej rzeczy, tak więc nie wiem, czy będzie zimowy, czy nie, szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. A wracając do właśnie tej sprzedaży bizona, to za bizona dostaliśmy około 85 tysięcy, jak się nie mylę, jakoś tak to wyszło. Za rozrzutnik dostaliśmy 15 koła, to więc troszkę pieniędzy w naszym koncie było. No i za ten zapłaciłem sobie około 30 tysięcy za ten rozrzutnik, tak więc też troszeczkę pieniędzy sobie wydałem, ale i tak jest spoczko stan na naszym koncie. Zawsze to mniej tego kredytu trzeba będzie wziąć na nowy kombajn. Jeszcze tak szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałem sobie, ile kosztuje właśnie ten kombajn, który będę chciał kupić, bo jeszcze tak szczerze w 100% nie wiem, jaki będę kombajn kupował, będę musiał sobie jeszcze to popatrzeć dokładnie, jak to tam będzie wyglądało. Ale już w miarę coś tam mam wybrane, tylko jeszcze nie wiadomo, jaki to będzie model i tak dalej, ale to wszystko się na spokojnie oczywiście ogarnie i się wybierze. Zobaczymy, jak to tam będzie cenowo wyglądało. Też sobie sprawdzałem cenę za tego bizona i tam były różne, różne kwoty. Za jakieś tam starsze bizony to w ogóle było po 60 tysięcy, a za tego rekorda, co ja miałem Z058, to dosyć fajne pieniążki tam były wystawione za te kombajny, bo około 100 tysięcy to się kręciło, tam więc mówię, stawimy sobie 85, niech będzie i tyle, nie? Dobra, rozkładamy sobie. Cyk, fuch. I zobaczymy, jak tam to będzie tutaj oczywiście rozrzucało. Miałem sobie wziąć inny w sumie to tak za super nie rozrzuca, ale nie ma tragedii. Miałem sobie wziąć inny rozrzutniczek, bo chciałem sobie wziąć rozrzutnik właśnie Fortschritta, tak, Fortschritta, ale stwierdziłem, że chłopacy go mieli już na tamtej serii w 19. A to mówię, dobra, weźmy sobie coś innego, Cynkometa jeszcze nigdy nie mieliśmy na serii, tak więc akurat fajnie będzie sobie nim tutaj oczywiście podziałać, zawsze coś innego.
Zawsze też jest z opcją do kiszonki, a właśnie takiego rozrzutnika poszukiwałem, żeby był również z opcją do kiszonki. Tak fajnie, że to się udało zrobić, że taki rozrzutniczek nam się tutaj trafił. No nie mogłem znaleźć ceny za ten rozrzutnik, tak szczerze powiedziawszy. Nigdzie nie było za bardzo tego rozrzutnika. Były tam jakieś, wiadomo, nowsze rozrzutniki niż ten, który teraz mam. I tam były dosyć spore pieniądze ten rozrzutnik. Natomiast to też nie jest oczywiście nowy rozrzutnik, to jest oczywiście rozrzutniczek używany, troszkę tam koloru poschodziło z tej ramy, ale to wiadomo, ocynkowany jest, to aż tak za bardzo nie widać tutaj na niektórych rzeczach. Uf. Dobrze, tu coś szczylo, ale nie, dobra. Jak to tutaj wygląda? Dosyć szybko to nie ubywa. Dosyć metrów troszeczkę rozrzuca. Ja bym, szczerze powiedziawszy, najbardziej naprawił ten rozrzut tutaj, żeby to jakoś inaczej rozrzucało, ale i tak nie ma tragedii właśnie z tym. Nie wiem, czy za blisko czasami nie jadę, bo to rzuca dosyć sporo. 8 na godzinę sobie tutaj lecamy, tak więc bez problemu to sobie tutaj leci. I nie wiem, czy tej muzyki sobie nie przyciszę, wiecie, bo jakoś tak mi się zdaje, że ona jest dzisiaj coś za głośno. Zróbmy sobie ją tak, żeby tutaj traktor było słychać, panie Stasiu, coś, a nie. Nie wiem, na każdej serii, tak szczerze powiedziawszy, te traktory i to wszystko inaczej chodzi, nie? Naprawdę. Każdy ciągnik inne dźwięki ma, ale naprawdę bardzo fajny zestaw mi z tego tutaj powstał, z tej kubotki i właśnie z tego rozrzutniczka. To więc mam nadzieję, że wam też się spodoba oczywiście nowy nabyteczek, a będzie bardzo fajnie. To jest dzisiaj taki niedługi odcinek, bo nie wyrobię na to gardło, przecież jak będę miał tak cały czas mówić, przyrzekać na to się wykończę prędzej. No ale masakra, tak to już jest z tym wszystkim. Nie wiem, co mi się stanęło, ale coś się stanęło. No, nigdy nie miałem takiego problemu z gardłem jak teraz, tak więc muszę sobie tej łyczka kawy wziąć. Zawsze to coś ciepłe w gardełku będzie. Też już czas na lek przyszedł, to więc niedługo też może sobie go wezmę, ale to raczej poza odcinkiem, nie będę wam tutaj przeszkadzał lekami bożymi. I co? Też sobie niedługo pojawi się oczywiście odcinek z kartą graficzną, jaką sobie włożyłem do komputerka. Zobaczycie, jak to wyglądało, jak mój komputerek wygląda i tak dalej. Tak więc no, w tym tygodniu nie wiem, ale pewnie w następnym tygodniu coś już takiego się możliwe, że pojawi. W tym tygodniu muszę sobie ten filmik właśnie skończyć. Muszę to porenderować i tak dalej, tak więc sobie to ogarniemy. Może to chyba na tempomacie miałem, że tak poszedł jak szerszeń normalnie.
Tamtym rozrzutnikiem nie wiem, ile ten rozrzutnik rozrzuca, tak szczerze powiedziawszy. Możemy sobie zobaczyć, na pewno nie 8 metrów, bo nie wierzę. 4 metry, dobra, 4 metry nam ten rozrzutniczek rozrzuca. To więc dosyć sporo. Już zawsze metrowo to lepiej wygląda niż tamtym 3-metrowym, co jeździliśmy raz koło razu. Choć tamten też szeroko rzucał, tylko te tekstury nie zgadzały się, nie? A tutaj jednak na te 4 metry widać, że sobie to rozrzuca. Też nie jeździmy za szybko. No i dosyć szybko też to nam oczywiście nie ubywa ten obornik. Jakby ubywał trochę szybciej, też by było spoko. Zawsze to coś innego, bo i tak tego obornika mamy dosyć, dosyć sporo, żeby tutaj sobie to powozić, tak więc bez problemu mogłoby to więcej iść. I jeszcze co bym w nim tylko zmienił, to te koła z tyłu, czy w tym rozrzutniku, bo widzicie, czasami nie łapie, jednak tutaj wysoko się podpina w Kubocie to, jakby tutaj sobie zmienić jakieś większe łoponki założyć, to wtedy może by troszeczkę lepiej wyglądało. Ale na razie niech będzie tak jak jest, może kiedyś się uda właśnie oponki też zmienić, żeby troszeczkę wyższe były, żeby ten rozrzutnik fajnie w miarę sobie prosto stał, nie? Tak to jednak przód jest trochę w górze i ta opona tak naprawdę z tej przedniej osi w rozrzutniku czasami się nie kręci, można powiedzieć, nie? To tym rozrzutniczkiem całe pole machniemy i już pojedziemy sobie na opryski pewnie. W poprzednim odcinku też było rozrzucanie obornika i żniwa soi, no ale no jednak tym rozrzutnikiem sobie nie robiłem. Chciałem, żebyście odcinek mieli, bo jednak tą aktywność aktualnie dosyć dużo mam na kanale, bo codziennie sobie odcinki właśnie wrzucam, tak więc też spoko to będzie na pewno wyglądało. To mało jakoś tutaj udaje nam się na tej seryjce porozwijać troszkę do przodu. Wiadomo, kredytu trochę jest, ale zawsze troszeczkę nowych maszynek tutaj mamy. Nowych, nie nowych, ale zawsze to nam troszeczkę pomoże z tym wszystkim. Też te dzierżawy mamy ogarnięte. Miejmy nadzieję, że będą mniej pieniędzy brały. Zobaczymy po przewijaniu, tak naprawdę się okaże, bo Janku coś tam, no można powiedzieć, że naprawił, ale czy to będzie działało, czy nie, to się wszystko tak naprawdę okaże. Daj Boże, żeby ino to nam wszystko podziałało i będzie bajunia. Więc co, lecimy sobie? Tutaj jeszcze musimy dzisiaj Foresta nawet nie wiem, gdzie mam telefon, nie, żeby tam chłopacy nie pisali. Dobra, na razie jest spokój tam. Ja sobie też ogarniałem inne rzeczy. Jest 14 godzinka, pewnie na jakąś 16 sobie możliwe, że odcinek wydam. Bo 17 zobaczymy, no. Na 15 może być ciężko, bo zanim jeszcze to teraz, chociaż nie, na 15 ktoś miał wydawać chyba, z tego co się nie mylę. Bolek chyba miał na 15, tak więc 16, 17 sobie wydałem, bo nie wiem jak to jest z Bronkiem i Adamem. Czy oni mają jakieś odcinki na dzisiaj, czy nie? Nie wiem jak to tam wygląda.
U nich, a nie, Bronek dopiero będzie nagrywał Foresta chyba na dzisiaj, tak więc serdecznie do niego na Foreścika zapraszam. Miejmy nadzieję, że uda się go nagrać i wtedy jutro u mnie Foreścik już. No oczywiście kolejny odcineczek. Pojutrze koledzy za miedzy, później w rekweścik jakiś wleci nam na kanał. Miejmy nadzieję, że będziemy się dobrze czuć, bo to najważniejsze, żebyśmy się dobrze czuli, to wtedy coś się nagra. Jak gorzej mi się siądzie na gardełko, to będzie przerąbane, ale miejmy nadzieję, że nam to odpuści. Zobaczcie, to jest normalnie jazdy a jazdy tym rozrzutnikiem, nie? Moim zdaniem powinno troszeczkę więcej ubywać tego, nie? Może jakbyśmy podwójną dawkę włączyli. Zaraz zobaczymy właśnie, bez kitu. Przetestujmy sobie tą podwójną dawkę, jak to tutaj pójdzie nam. Czy to będzie jakoś szybciej ubywało, czy nie. Na pewno jeździmy wolno. I to fest wolno, tam więc na pewno to wyłączam. Jeśli tą samą prędkością jechali, by troszeczkę więcej ubywało, to jeszcze fajnie by to wyglądało, ale jak będziemy jeździć 4 na godzinę, to ja normalnie w tym traktorze tutaj zasnę, nie? Jakby to szybciej ubywało, by było troszeczkę lepiej, bo zobaczcie, 8 ton, no niby nie głupie, nie wiem ile tu może być, 1,5 hektara może? Coś takiego. To taka dawka, nie wiem w sumie ile obornika się rzuca, bo tam mało co w życiu realnym obornika sobie rozrzucam. Tylko można powiedzieć, że pod ziemniaczki, tam więc wiecie jak to jest. Tam za dużo nie idzie, a na takich polach to nigdy nie rozrzucałem, tam więc nie wiem ile tam wychodzi, ale też dosyć sporo tam tonowo musi wyjść tego obornika. No zawsze będziemy mieli chociaż to pole już nawiezione, nie będziemy mogli sobie tutaj działać coś, jakieś zboże posiać, bo to też trzeba tym się oczywiście zająć, żeby coś już też było tutaj ładnie nam posiane. Zaraz zobaczymy jak to wygląda z nawożeniem, bo to będzie chyba full nawożenie już, jak się nie mylę. Ale nie jestem pewien w 100%. Zaraz zobaczymy. A nie, to dopiero pierwsza dawka, dobra. No to baja wtedy. Myślałem, że tutaj coś jest, ale jednak nie było. I zobaczcie, że na jeden przyjazd robimy już to wszystko, nie? No dobra, poprawimy tego mijaka, żeby nie było, ale na mapie widać, że jakby było rozrzucone już tak naprawdę na całym polu. I zobaczcie, poszło nam niecałe 8 ton nawet na to pole. No tak więc no ciekawe, 5 ton jak pójdzie, to będzie maksymalnie, z tego co widzę. Tak więc no ciekawie, ciekawie, naprawdę. No trzeba będzie to zmienić. Będę chciał, żeby to zmienić, żeby tego obornika troszkę więcej szło, żeby było ciekawiej, nie? Żeby można było ładować ten rozrzutnik, a nie. Załadujemy rozrzutnik jeden i tak naprawdę wozimy go cały odcinek. Więc no trzeba będzie coś tutaj z tym pomyśleć oczywiście. Pojedziemy w tamtą, wrócimy sobie, odczepimy tura, pojedziemy sobie, popryskamy troszeczkę naszego rzepaczku.
Bo ten chwaścior nam nie odpuści i miejmy nadzieję, że w kolejnym tak naprawdę sezonie zaczniemy bawić się już w ścieżki, bo to też by fajnie wyglądało. Można było robić sobie fajnie nawozy, czy nawet te opryski. To też fajnie by wyglądało. Tam więc trzeba będzie na tym też właśnie pomyśleć, żeby tego Prosida całego właśnie sobie tutaj dodać, żeby fajnie te ścieżki tutaj można było sobie robić. No naprawdę fajnie by tutaj to wyglądało, jak ja bym sobie tutaj elegancko ścieżki robił, jakieś nawozy sobie ogarniał, jakieś opryski, to by to fajnie wyglądało i klimacik też był zarąbisty. Dobra. Zamykamy wszystko, zamykamy furmankę, wracamy na gospę. No i za dużo obornika nie poszło, więc trzeba będzie to ogarnąć, żeby to było tak jak należy, jak książka pisze, jak to się mówi, nie? Żeby coś się działo, a nie zobaczcie, 15 minut odcinka tak naprawdę. Można powiedzieć, że 10 minut rozrzucałem ten obornik. No to fajnie jakby się troszeczkę szybciej jechało z tym rozrzutnikiem tam, to jeszcze żeby szybciej ubywało, nie? To już w ogóle było bardzo fajnie. Ale raczej to powinno dać się ogarnąć bez problemu, tam więc może pan Jankus mi pomoże. Daj Boże. Ja sobie wracam. Biorę elegancki opryskiwacz z Masejem i opryskamy sobie trochę. Dosyć szybko powinny te opryski nam pójść i po opryskach będziemy sobie odcineczek oczywiście kończyli. Wracamy sobie na gospodarkę. Co to za kombajn tam stoi? A chłopacy na misji tam gdzieś byli. Tam jest pole, serio? No jo, 77, bez kitu. Myślałem, że to jest jakby całość, a tam jeszcze jedno pole jakby jest. Chłopacy też tam misji robią ostro, ale no jednak z pieniędzmi u nich też krucho jest. <laughs> Jeszcze gorzej chyba niż u mnie. Ja mam ten plus, że zawsze za te krowy mięso troszkę mi przygód przyjdzie, bo będę mógł sobie troszkę kredytu spłacić, tak więc to też fajna opcja, że troszeczkę kredytu spłacimy tym i również jakieś pole sobie wykupimy, jakąś dzierżawę, nie? Bo to też na pewno trzeba będzie na ten temat właśnie tutaj myśleć, żeby te dzierżawy też wykupywać. Słuchajcie, tu sobie odczepimy tura. Jak widzicie, też obciążniki tutaj z Maseja są ściągnięte. To więc też, tak jak pisaliście, tak zrobiłem. Ściągnąłem i tyle, nie? Te obciążniki i tak szczerze nic nie dawały, trzeba by ustawić ich na nowo, żeby tutaj przodu nie podnosiło, daj Boże, żeby teraz opryskiwacza nie podniosło w przodku. Ale mam nadzieję, że będzie w porządku. Wiadomo, opryskiwacz już nie jest jakiś największych lotów, 600 litrów niby wchodzi, ale mógłby być zawsze większy, chociaż i tak on nie wygląda te 300 litrów, można powiedzieć.
Chociaż może i wygląda. Jo, wygląda, bo te większe 1200 to mają. Bodajże te takie długie już opryskiwacze. To też by było fajnie, jakbyśmy sobie opryskiwacz zmienili, ale to wiadomo, też kolejny wydatek, tak więc nie ma co się w to pchać, bo za dużo oprysków nie robimy jak na razie, tak więc to tam w przyszłości oczywiście można będzie pomyśleć nad jakimś innym opryskiwaczem, czy nawet rozsiewaczem, bo to też będziemy sobie zmieniali. Jak będziemy te ścieżki, to będziemy sobie wtedy z tym bardzo ładnie działali. Dobra, nic tutaj nie jedzie, więc sobie skręcamy. Polecimy sobie na pole, na trójeczkę, czy na tamto 31? Może na to 31 pojedziemy, bo sobie na odcinku tam nie siałem rzepaku. Tam sobie tam opryskamy. Pewnie to też zdążymy opryskać, ale wjedźmy sobie na tamto pole na początku i sobie tam opryskajmy. Tam będziemy mieli na pewno łatwiej to opryskać, bo tutaj na tym polu <clears throat> troszeczkę będzie ciężej, ale tam też oczywiście chwasty są, tak więc trzeba to zwalczyć w tej pierwszej fazie tak naprawdę wzrostu, żeby później problemów z tym nie było. Wjeżdżamy sobie. Rzepaczek. Rozkładamy lance. Od tej strony sobie pojedziemy. O. I my nie jest aż taki mały ten czy opryskiwacz, nie rozsiewacz, bo jednak 15 metrów ma. Zobaczcie, całe pole. Prawie żebyśmy na raz wzięli. <laughs> Jeszcze się nie rozłożył? Dobra, rozłożyło się. Jest najniżej jak się da. Może byśmy sobie ustawić tempomat. Taką prędkością, jakbyśmy sobie, możemy taką prędkością jechać, jakbym go opuścił. Nie mogę opuścić chyba. Dziwna sprawa. Ciekawe, jakbym go opuścił opryskiwać, ciekawe jakby to wyglądało, ale dobra. Ważne, że się pryska, chwasty znikają, to jest najważniejsze, nie? No, żeby za szybko nie jeździć. Tymi opryskami, żeby to wzięło, ale zobaczcie jak to wygląda, jako odcinka jest, nie? Tych chwaściorów. No w pierwszej fazie opryskami to nie będzie tego widać później już w tym rzepaku, nie? Tak to by były równe chwasty z rzepakiem. To tak naprawdę i by to zmniejszyło nam plona, tak to zawsze troszeczkę więcej uda nam się ukosić. Dobra, tutaj sąsiad ma wykoszone, czy uprawione, to możemy sobie wyjechać oczywiście, zawrócić. Jak to będzie tutaj wyglądało? To pojedziemy w jednym i jeszcze będziemy mieli mały przejazd do zrobienia. To tam się ogarnia na spokojniutko, dobra. Pryszczymy. Tu tak 12 można jeździć, to sobie możemy te 12 pojeździć.
60 na pewno lepiej by wyglądała z tym opryskiwaczem, nie powiem, że nie. No ale no, wszystko trzeba zmienić, nie? To wiadomo, na wszystko przyjdzie czas. Już dawno też oprysków żadnych nie było, to no zawsze coś innego, mój Jezus. Myślałem, że coś tam teksturowo nie zrobione, ale dobra, tak się tylko wydaje w słońcu może, że coś jest nie tak. Tak, to jest wszystko oczywiście w porządku. Dojeżdżamy do końca, wracamy tu, tutaj pryskamy, lecimy na tamto i będziemy mieli wszystko opryskane i będzie z głowy, nie? Jedna robota. Jedna robotka z głowy. Jezus. No będą ścieżki, to będzie to lepiej wyglądało. Przez ścieżki wtedy będziemy sobie elegancko cofać i tak dalej. Daj Boże, minął ogarnął modzik, żeby mi elegancko ścieżeczki tutaj wychodziły. Ale aż normalnie będzie się chciało siać, nie? No będzie taka robotka. Baje. Opruskane i gitara siema, panie majster. No to tak myślałem, że będzie troszeczkę głośniej, ale nie jest zbyt głośno tutaj. Musimy się złożyć, czekajcie, musimy uważać na te drzewa tu. Dobra, złóżmy się, bo nie przyjedziemy. Składaj. Pyk. Dobra. I rura na kolejny kawałek. Bliziutko jest, tak więc sobie szybko przejedziemy. O, do chłopaków eleganckie wykopki. Zapraszam serdecznie do nich na odcinek. Dobra, jak się rozkłada. Opryskiwacz. Chyba za blisko sobie podjechałem tej strony, chociaż w miarę dobrze jest, dobra, myślałem za blisko, ale jednak jest w porządku. Dobra, wjeżdżamy sobie. Załączamy opryskiwacz i rura. Pozbywamy się tych chwasiorów. Chwastoksem pryskamy aż miło tutaj. Baja. Będziemy mieli to też z głowy, już nie będziemy się musieli martwić, że jakieś chwasty nam to się wdały. Chyba ogólnie nawożenie tu jest chyba na fulla. Tak mi się wydaje. Zobaczcie, jak to wygląda fajnie, oddzielone, nie? Widać, że jest elegancko tutaj opryskana i tak dalej.
Dobra, weźmy sobie poprzeczniak, wtedy opryskajmy. Tutaj z tymi biegami wstecznymi coś masy, bo nie tak. Chyba skrzynia się rozleciała. Żeby sąsiedzi nie mówili, że im coś napryskałem, to... Jezu, żeby do rzeczki nie napryskać. Bo ekologia mnie dopierdzieli. Dobra, coś takiego. Parę o, zostało. Tu sobie jedziemy dookoła. Cyk, fuch. Zostanie nam tam jeden przejeździk. Albo inny, nawet i więcej. Się wydaje. No ale to trochę jest. Cyk, fuch. Udało się ładnie wykręcić. Dojedziemy sobie do końca. Cofniemy. Jakby ścieżki były, to o wiele lepiej by tutaj się nam wjeżdżało w te. Tak to nie wiadomo gdzie wjeżdżać. To jeszcze nam oprysku nie starczy, ale jajca. Nie no, może starczy jednak. Aż tak dużo nie zostało. No daj Boże, by starczyło. Rura. Dobra. No dobra, starczy. Myślałem, że już będzie problem. Nie starczy, ale jednak się udało. Pryskamy wszystko już. Czekajcie, gdzieś tutaj tego mijaka jeszcze miałem. Sobie go naprawimy. Dobra. I kuńc. Dobra, udało się elegancko to zrobić. Więc chyba Junia. I co, 25 minutka odcinka, fajnie, fajnie udało się wszystko zrobić. Udało się rozrzucić obornik, udało się popryskać na chwasty. Fajnie tam się składa wszystko. I co, ja myślę, że w tym odcineczku to będzie na tyle. Jak się podobało, zostawiajcie oczywiście łapki do góry, czekajcie na kolejne odcineczki. I widzimy się jutro na Foreściku. Miejmy na taką nadzieję, że się tutaj wszystko uda nagrać i życzę wam miłej środy i do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.